Paweł na pewno poszedł do sklepu. Dzień dobry. Trzeba zapłacić królowi. Pomyliłem drogi. Jestem tu nowy, więc mam prawo się pomylić. Przepraszam, gdzie mogę spotkać króla? Go nie ma. Wyruszył. Co? Nie mogę ci powiedzieć. Czemu? A co tam jest? Idź, a się przekonasz. Okej. Więc poszłem tam. Ciekawiony, ale co? Powiedział, że mam się przekonać. A w końcu ujrzałem i powiedziałem. Latający miecz? Co do jasnej. Nieważne. Ale on poparł. Jak do niego podeszłem, zniknął. To dziwne. No i w końcu dostałem kościół. Tam nikogo nie było. To też dziwne. W niedzielę nie ma nikogo? W końcu napis. Poszłem więc na górę. Ale dziwne, coś mnie zatrzymało. Ale mogłem dalej pójść. A w końcu dotarłem na dach. Coś dziwnego tam prowadziło.
Więc za pierwszym razem się nie udało. Za drugim razem też się nie udało. Ale za trzecim się udało. Czy to może związane to ze mną? Czy może pomyślałem, że jestem wybrany? Ale cóż, poszedłem tam. Zdziwiony, przestraszony, ale poszedłem. W końcu miałem skoczyć. Się bałem, że zginę. Ryzyko. A w końcu upadłem. Straciłem przytomność, ale to dziwne. Wszystko widziałem. Jakbym się poruszał. To było dziwne. Wołałem. Pomocy! Pomocy! A w końcu pomyślałem, to bez sensu. Wszyscy krzyczeli. Spalić wybrańca! Aha! Aha! Spalić go! W końcu spojrzałem na nich i powiedziałem, o co tu chodzi? Miałeś i powiedział, miałeś tam iść. Gdzie? Mogę drugą szansę? Proszę. 15 stóp. Łap! A w końcu cofałem się, to dziwne. Do tego miejsca. I zaczynałem od nowa. Zachodziło już słońce, więc szybko się schroniłem tam. Podeszłem i znowu nie mogłem. W końcu mogłem. Zachodziło już słońce. 15 stóp za drugie życie. Dostałem i straciłem przytomność. Obudziłem się. Powiedziałem, co ja tu robię. Jestem koło. W końcu skoczyłem z dachu. Zraniłem się w nogę. W końcu jakiś mój brat Paweł mnie zawołał do domu i powiedział, idź spać. Więc poszedłem spać. Tylko nie było łóżka.
Dzięki za oglądanie, jestem Danioo 112, a jak lajki, a druga część będzie. No razisko, lecisko.